Spotkanie dzisiejsze dotyczyło problemów związanych z bieżącą i codzienną działalnością Powiatowego Zespołu Szpitali oraz przede wszystkim z brakiem reakcji starostwa powiatowego na problemy tutaj pracownicze i naszego szpitala. Została podjęta decyzja o odwołaniu pani dyrektor Cholewińskiej. My nie mamy oficjalnej informacji, czy pani dyrektor Cholewińska została odwołana, czy też nie. W związku z czym istnieje bardzo poważna obawa, co będzie od poniedziałku. W sensie, kto będzie podejmował te kluczowe decyzje dotyczące właśnie na przykład zakupu leków, sprzętu medycznego, czy też transportów medycznych, a więc tych wszystkich rzeczy, o których decyduje w tej chwili dyrektor Cholewińska.
Czy wierzą Państwo w szansę, że uda się przywrócić panią Chlewińską na stanowisko, czego Państwo też oczekują?
To jest jeden z elementów, o którym my chcemy rozmawiać, natomiast czy wierzymy w szansę powodzenia? Pewnie tak, bo inaczej nie podejmowalibyśmy takich działań.
Czy ktoś z zarządu powiatu, ktoś z władz samorządowych rozmawiał z Państwem na temat tego, co dalej i informował o takiej właśnie decyzji personalnej?
Nie, absolutnie, absolutnie nikt z nami nie rozmawiał, pomimo kierowanych kilku pism do pana starosty, do zarządu powiatu, nikt nie podjął takiego kroku, żeby rozmawiać z nami jako przedstawicielami pracowników, z pracownikami, czy też ze związkami zawodowymi.